Jazda na rowerze jest bardzo ściśle związana z, z sprzętem turystycznym, który używamy normalnie często po górach. I tak naprawdę to, co tutaj mamy, to tak samo zabieram, jak idę w górę. Od czego by tu zacząć? Kurtka mm, przeciwdeszczowa, nieważne czy, czy jadę w teren suchy, nawet na pustynię, też zabieram kurtkę przeciwdeszczową, bo wtedy pełni funkcję mm, przeciwwiatrową. Warto, jak dla mnie nauczyłem się, żeby kupować cieniutkie kurtki, leciutkie, bo można bardzo dużo zaoszczędzić. Taka zwykła kurtka potrafi ważyć pół, pół kilograma, leciutka dwieście siedemdziesiąt gramów, także całkiem sporo możemy na tym zyskać. Dalej, z ubrania, no polar to jest obowiązkowa pozycja. Zawsze ja biorę Polarteca dwusetkę. Też się nauczyłem, żeby był dobry, firmowy, tutaj nie ma co oszczędzać. I bieliznę, tak żeby cały ten system działał, trójwarstwowy. Musi być bielizna techniczna, żadnego, żadnej bawełny, bo to kompletnie nie ma sensu. I albo właśnie taka z materiału sztuczny, no albo teraz obecnie naj-, najlepiej z merynosa. Oczywiście jest to dosyć drogie, ale naprawdę to działa. Nie śmierdzi, można to, to nosić kilka, nawet kilkanaście dni bez prania i, i da się przeżyć. Później, jeżeli chodzi o biwakowe rzeczy, namiot, ja tutaj postawiłem na M S R-a Hubbe N X, jeden z najlżejszych namiotów na rynku, kilo trzysta wagi, maleńki, e, świetnie się sprawdza, tylko jest oczywiście cieniutki, szczególnie podłoga jest cienka, dlatego pod podłogę, to jest taki mój patent, pod podłogę daję karimatę. Z tego też powodu ja nie wożę mm, samopompujących map, e, mat, uważam, że, że to nie ma większego sensu, a dwa, jak karimatę kładę pod podłogę, to dzięki temu zabezpieczam tą podłogę przed przekuciami. W momencie, jak jest teren pustynny, czy nawet w Himalajach, bo tam też jest pustynnie, jest bardzo dużo takich ostrych krzewów. Każdy taki krzew może przebić nam podłogę od, od zewnątrz i w tym momencie mam podłogę z dziurą, co się równa oczywiście jakiemuś potopowi, jak będzie, będzie mokro. Dalej, kuchnia. Tu stawiam również na sprawdzoną markę, no ta sama zresztą M S R, czyli jedna z najlepszych kuchenek, właściwie no, uważana za, za, przez niektórych za najlepszą, X G K E X, benzynowa, bo, bo benzyna jest wszędzie na świecie, nie ma z tym problemów. Menażki z, z wymiennikiem plus jedna menażka z powłoką teflonową, żeby się lepiej myła. Kubek prosty, lekki. I ostatni element, o którym warto wspomnieć, czołówka. To jest absolutna, no, podstawa, tak? Na wszystkich wyjazdach, nawet jak jestem w mieście, czołówkę mam. Dzięki temu mamy światło bez użycia rąk. No i też warto mocną czołówkę i pewną, która nam nie sprawi niespodzianki w trudnych warunkach. No i aha, jeszcze śpiwór. Śpiwór jakiś mały. Ja też używam puchowych śpiworów, ale też zależy, tak? Bo jeżeli jedziemy w region jakiś deszczowy bardziej, mokry, to czasami no nie warto, bo puch ma to do siebie, jak wiemy, że jak zmoknie, to, to go nie ma, no i się niszczy. I tyle by było mniej więcej o sprzęcie.